Mam nadzieję, moi mili, że tym razem dźwięk nagra się do końca bez problemów i będziecie mnie słyszeć. <laughs> Nie tak jak ostatnio. No, nagrywam już, jak widzicie, przy moim tradycyjnym biureczku do nagrywania. Przed Wami planer, puderniczka od pani swojego czasu. No i przed nami listopad. A tak w ogóle to chciałam Wam pokazać, jaki się zrobił. O, taki się zrobił planer grubaśny. I mam w nim, jak widać, wrzesień, październik. No i teraz zaczynamy listopad. I postanowiłam sobie, nie wiem, czy Wam już o tym mówiłam, ale postanowiłam sobie, że zorganizuję sobie planery, planowanie zgodnie z porami roku. To znaczy mamy wrzesień, październik, listopad, czyli trzy miesiące jesienne i one będą się y, znajdowały w tym planerze, czyli o, tak jak widać, listopad będzie już tym miesiącem ostatnim. Zaczekamy, aż się ostrość złapie. Jak się nie złapie? Złapała się. Listopad, tak jak mówiłam, będzie tym miesiącem ostatnim. A kolejny planer przeznaczę na trzy miesiące zimowe, czyli w tym wypadku trzy miesiące zimowe, czyli grudzień, styczeń i luty. Nie wiem, jak to, jak mi się będzie w ogóle planowało, ponieważ ja jestem raczej zwolenniczką takiego, wiecie, zaczynania od początku w takim etapie właśnie styczniowym, noworocznym. No nic, spróbuję, zobaczę. Chociaż ten podział trzymiesięczny zgodnie z porami roku też wydaje mi się taki naturalny. Tym bardziej, że ten, ta, ta różowa puderniczka do jesieni, no wydaje mi się, że pasuje. A na zimę zamierzam wykorzystać ten granatowy planer, więc też będzie pasował kolorystycznie. Nie wiem, zobaczymy jak to będzie. <laughs> Zobaczymy w przyszłym miesiącu, gdy będę dla Was nagrywała planowanie grudnia i wtedy się okaże, czy wykorzystałam ten pomysł. No i teraz przechodzimy do listopada. Ech, mamy listopad. I wiecie co? Z różnych względów ten listopad jest dla mnie takim najsmutniejszym miesiącem roku, pomimo tego, że mam w tym miesiącu urodziny, ponieważ jest, jest ponury. To jest, to jest miesiąc ciemny, ponieważ to jest pierwszy miesiąc po zmianie czasu i, i w zasadzie dni są już naprawdę bardzo ciemne, popołudnia długie. To raz. Wiele smutnych rzeczy się w listopadzie zadziało kiedyś tam, więc te wspomnienia też wracają. Zresztą Wszystkich Świętych, odwiedzenie cmentarza, to wszystko, to wszystko też ma na to wpływ. Poza tym znika ta piękna taka złota polska jesień, drzewa już nie mają liści, najczęściej pada deszcz, no i robi się zimno, tak jak to się zrobiło właśnie już dwa dni temu. Dlatego ten listopad zawsze wydaje mi się taki smutny i ponury. No i, no i tak, zwykle, zwykle naklejki, które stosuję, jakoś tam odpowiadają porze roku, czyli wiosna to wiadomo Jakieś kolory takie zielone, radosne, mm, związane z tym na nowo budzący, budzącym się życiem. Lato, no to albo żółcie, pomarańcze, albo tak jak w sierpniu zrobiłam dżunglę. No tak, takie letnie, prawda, upalne. Wypadałoby ten listopad zrobić, o, październik były dynie, wypadałoby ten listopad też tak zrobić, no ale on jest tak smutny, że po prostu nie miałam w ogóle ochoty jeszcze go pogrążać smutnymi i takimi pasującymi do nastroju naklejkami. Dlatego postanowiłam zadziałać całkowicie odwrotnie i zrobić listopad taki mocno nieoczywisty. Dlatego mój listopad jest, powiem, mocno nieoczywisty, pełen właśnie koloru, barw i japoński. Inspiracją do stworzenia tego japońskiego zestawu była wizyta w ubiegłym miesiącu w Empiku i kupienie kilku egzemplarzy rzeczy z takiej kolekcji japońskiej. Dlatego też nazwałam ten swój japoński zestaw inspirowany tamtą kolekcją Czar Orientu. Jest on bardzo, bardzo japoński, co już tutaj widzicie. No i jest on bardzo kolorowy, po to, żeby te kolory właśnie tak troszeczkę tą szarość listopada nam, nam zniwelowały. No i mamy tutaj stronę tytułową listopada. Na stronę tytułową mamy taką wielką naklejkę z żurawiami, czyli takim bardzo, bardzo charakterystycznym symbolem Japonii. Czcionkę, którą zastosował Marcin w tych naklejkach, no to też jest taka czcionka bardzo mocno japońska i bardzo mi się ona podoba. No i tutaj mamy już tą, tu mamy tą stronę tytułową, a tutaj mamy takie ogólne planowanie miesiąca, zadania priorytetowe. Tutaj mamy tabelkę z rozpisaniem świąt i uroczystości, tabelkę z miejscem na rzeczy do zrobienia w przyszłym miesiącu. Tutaj Wam pokażę ogólny widok. Po raz pierwszy, słuchajcie, wykorzystałam jednocześnie dwie tabelki miesięczne, czyli tą i tą drugą, ponieważ chciałam Wam pokazać jej zastosowanie, bo chyba nigdy tego nie robiłam. Yy, to znaczy robiłam, pokazywałam przy planowaniu tygodnia, gdy ją wykorzystałam do tygodnia, ale ona tak naprawdę była dedykowana do planowania miesiąca. Można ją sobie wkleić w tą stronę, zaczynając niedzielę od krawędzi prawej, a można wkleić tutaj, zaczynając poniedziałek od krawędzi lewej. Ja wybrałam ten sposób. I wklejamy tutaj te kolumny białe z, zatytułowane kolejnymi dniami i uzupełniamy je naklejkami. Nie wiem, czy tu będzie widać, czy to są tak, o teraz widać. Tymi naklejkami y, z dniami, wklejając je w odpowiednie już miejsca, w zależności od tego, jak zaczyna się miesiąc. U nas zaczął się piątkiem. Y, wykorzystałam tutaj te naklejki, takie małe y, kółeczka, Do zaznaczenia takich jakichś szczególnych wydarzeń, a te wydarzenia są uwzględnione w zadaniach. Czyli wiadomo, oznaczyłam sobie tym kółeczkiem pierwszy dzień listopada, czyli Wszystkich Świętych. Oznaczyłam sobie dzień piąty i szósty, to jest dzień wizyty u dentysty i u lekarza. Potem mamy święto jedenastego. dwunastego mamy wyzwanie, trzynastego webinar, dwudziestego webinar i dwudziestego dziewiątego moje urodziny. I te kółeczka nam tutaj to symbolizują, te naklejki ozdobne. Po tej stronie wkleiłam tabelkę z zadaniami na listopad. Tutaj, jeżeli coś mi jeszcze wpadnie na myśl, aby zrobić w listopadzie, no to sobie dopiszę, jeżeli nie, zostawię to miejsce puste. No i pod spodem mamy też naklejki ozdobne. A tutaj pod tabelką miesięczną, oprócz naklejek ozdobnych, mamy też listopadowe statystyki w mediach społecznościowych. Strona kolejna, tu w ogóle, no nie wiem, czy, czy zwróciliście uwagę, ale w porównaniu do października troszeczkę zmieniłam układ tych stron. Nie wiem, jak się będzie sprawdzał. Zobaczymy, jak mi się spodoba. Między innymi czytanie, oglądanie filmów miałam na dwóch stronach, ale tak sobie skumulowałam do jednej, czyli tutaj mamy stronę z książkami, które w listopadzie przeczytam i tutaj zawsze najwięcej miejsca na to zostawiam. To jest ten znacznik z piętnastoma kółeczkami, bo w tym, w październiku przeczytałam już nawet szesnaście. Jeżeli chodzi o filmy, no to mało, bo, bo mało oglądam. I tutaj mam tracker, który wykorzystuję akurat na seriale. Na pewno będziemy kończyć Przyjaciół, pewnie będziemy też kończyć Stranger Things. No i nie wiem, jaki wybierzemy do oglądania trzeci, bo nie wiem, czy nam się w ogóle uda tyle obejrzeć. Tutaj jest strona Magic Moments, czyli ta przeznaczona na te najpiękniejsze chwile dnia. Wklejam sobie, no tutaj mam ją ozdobioną tą, tą naklejką ozdobną, tym wachlarzem. Wklejam sobie oś czasu, odcinając w tym przypadku trzydziestego pierwszego, ponieważ listopad ma tylko trzydzieści dni i zwykle zakreślaczem zaznaczam sobie weekendy i dni wolne. Tu jest troszeczkę tych dni wolnych więcej w listopadzie. Kolejna strona też trochę zmieniona. Tutaj sobie zrobiłam rozpiskę z tajnej grupy P S C, a zamiast całej strony to na trackery wykorzystałam tylko, tylko pół i tutaj mam czynności, które będę sobie w listopadzie monitorować. Uzupełniłam sobie, ozdobiłam tą stronę taśmą właśnie tą japońską z Empiku. Jak widzicie, te kolory są ze sobą kompatybilne. <laughs> Następna mm, strona, czyli rozwój, i tutaj zapisuję rzeczy różne rozwojowe, czyli webinary, które oglądam, kursy, w których, kursy, w których biorę udział, różne szkolenia czy ciekawe wpisy blogowe, które służą rozwojowi. No i też tradycyjnie jest naklejka ozdobna, jest oś czasu miesięczna, zakreślaczem zaznaczyłam dni wolne i wpisałam sobie już te rzeczy zaplanowane lub cykliczne, czyli do cyklicznych rzeczy od razu przy okazji polecę, ponieważ pytacie zawsze na stronie, jakie, jakie rzeczy rozwojowe polecam. W takim razie polecam. W poniedziałki o godzinie dwudziestej w, na blogu, na profilu LifeGeek mamy ogarnięty poniedziałek. W poniedziałki mamy też zwykle rano o dziesiątej kawę z Budzyńską. We wtorki o dwudziestej mamy nawyk produktywności też na, na fanpage'u Agnieszki Jarzębowskiej. Nie wpisałam tutaj jeszcze, ale co dwa tygodnie wychodzi podcast, podcast Anity Kowalskiej dotyczący produktywności i zarządzania sobą w czasie. Też bardzo ciekawy. Wpiszę go na bieżąco i zobaczycie w przeglądzie listopada. No i mamy już tutaj dwa, zaplanowa- dwa zaplanowane webinary yy, Pani swojego czasu. W, w środę trzynastego to jest ten taki tradycyjny webinar, a w następnym tygodniu dwudziestego klubowy. I to są rzeczy zaplanowane. Oczywiście, jeżeli coś dochodzi na bieżąco, no to jest y, oczywiście aktualizowane i tutaj sobie właśnie to wpisuję. Y, dalej mamy stronę y, poświęconą właśnie mediom społecznościowym i planowaniu treści, to znaczy nie do końca planowaniu, planowaniu i dokumentowaniu, ponieważ widać, że y, planuję bardzo szczegółowo y, tak zwane krótkie informacyjne notki na bloga dotyczące wiatraków i krzyży pokutnych i one są, jak widzicie tutaj w tej pierwszej kolumnie, zaplanowane na konkretny dzień i zamieszczane zgodnie z tym harmonogramem. Planuję w miarę szczegółowo, w miarę to znaczy, że każdy dzień ma swoją tematykę tych długich postów na bloga, czyli w poniedziałki jest to planowanie i organizacja, we wtorki haft krzyżykowy, w środy książki i sprawy szkolne, w piątek scrapbooking, w, w czwartek, a w piątek podróże, a w sobotę lub w niedzielę, generalnie w weekend, posty inspiracyjne i takie z serii Czas dla siebie. I to jest zaplanowane tak jakby na stałe. I w ramach tego planowania, czyli tych kategorii, pojawiają się posty tak zwane długie, ale nie zawsze z każdej kategorii. To znaczy, bywają tygodnie, kiedy codziennie w danej kategorii ukaże się post, a bywają takie tygodnie, kiedy na przykład w tych kategoriach ukażą się tylko trzy posty w tygodniu. Tu akurat zaplanowałam już sobie, ponieważ taki pierwszy post się na blogu ukazał, Z cyklu pięć prezentów dla. I pokazał się już post w poniedziałek wieczorem tych pięć prezentów dla miłośniczki planowania. W następnym tygodniu będą dla hafciarki, dla książkomaniaczki i tak dalej, zgodnie właśnie z tą moją rozpiską. I to jest, to jest dość ściśle zaplanowane. Tak samo ściśle zaplanowane są filmy i ich harmonogram ukazywania się na kanale. Tutaj nie wiem jeszcze, jaki będzie ten ostatni, czy będzie to planowanie grudnia, czy będą to raczej zakupy, bo nie wiem, czy będę miała coś do pokazania, jeżeli chodzi o zakupy listopadowe. To zobaczymy i wtedy uzupełnię. Na Instagram nie planuję, tutaj wpisuję raczej po fakcie, to znaczy wpisuję, jakie zdjęcia w danym dniu dodawałam i tak to u mnie wygląda. No i oczywiście jest to ozdobione tymi malutkimi też naklejkami. I tutaj mam takie strony, wiecie, taki, taki miszmasz, wszystko, czyli jakieś pomysły, pomysły na filmy, pomysły na różne rzeczy do napisania, notatki, co planuję kupić, tutaj też książki do kupienia, znaczy kiedyś to były książki do kupienia, teraz odkąd korzystam z Legimi, no to są książki do ściągnięcia, e-booki. Notatki, jakieś, jakieś szkolenie, w którym będę brała udział. I tak, i to jest w zasadzie cały miesiąc y, y, zaplanowany, listopad. To jeszcze może tak pokażę całość ogólnie w ten sposób. Czyli mamy stronę tytułową i, i tą rozpiskę miesięczną, zadania, statystyki, co czytam, co oglądam i najpiękniejsze chwile dnia, trackery czynności, rozpiska wydarzeń na grupie klubowej, rozwój i planowanie mediów społecznościowych oraz takie dodatkowe różności tego, co się będzie działo. To jest miesiąc. No i mam też oczywiście zaplanowany pierwszy tydzień. Tak, wiem, trochę jest naćkane tutaj tych naklejek ozdobnych, ale one mi się bardzo podobały. No i tydzień tradycyjnie wykorzystałam te naklejki do planowania tygodnia, czyli z poszczególnymi dniami. Zaznaczyłam tutaj te rzeczy cykliczne i te, które sobie już tak mniej więcej ogólnie zaplanowałam. To już wszystko widać. Yy, lista rzeczy do zrobienia w tygodniu. Lista książek, które zamierzam czytać i czytanie to monitorować. Rzeczy do zrobienia w przyszłym tygodniu, no to wiadomo, będę wpisywała na bieżąco. I tak wygląda moja tygodniówka. No i pokażę Wam jeszcze dniówki z tego tygodnia. To są dniówki na razie niewypełnione, przykładowe.
O, i tutaj od razu mogę Wam pokazać. Tradycyjnie będzie tak, jak mówiłam w tym poprzednim filmie, ja, gdy pokazywałam, jak planuję, czyli po prawej stronie wpisuję zadania, po lewej stronie jest oś czasu, na której zaznaczam takie już stałe rzeczy, które się mają wydarzyć. Ale pokażę Wam jeszcze jedną rzecz, jeżeli mi złapie ostrość. Tak, tutaj jest kolejna taśma washi z tego zestawu, który kupiłam w Empiku japońskiego, a to są takie karteczki, te samoprzylepne, wyrywane. O, tutaj też, dlatego Wam pokazuję. A to jest, to są naklejki te kawowe z tego zestawu w sklepie Bullet-Dragon dla minimalistów. To też sobie połączyłam, a wygląda to całkiem nieźle. No i tutaj już kolejne dniówki, tak jak mówię, one będą uzupełniane na bieżąco, więc to jest jeszcze puste. No i tutaj widzicie te naklejki z zestawu przeznaczone na sobotę i niedzielę. Tu mamy niedzielę. No i tutaj zawsze zostaje jedna strona wolna, ponieważ wklejam sobie na niej zdjęcie z tych wszystkich rzeczy, które robię w ciągu tygodnia. Takie najciekawsze momenty wybieram z każdego dnia, robię z tego kolaż i wklejam zdjęcie. No i słuchajcie, w ten sposób wygląda mój zaplanowany listopad. Mam nadzieję, że ten zestaw japoński się sprawdzi. I to jest też zestaw, tak, zestaw taki uniwersalny, ponieważ można go wykorzystywać na miesiąc dowolny. Nie jest on przypisany w zasadzie do żadnego miesiąca. I jeżeli ktoś nie chce planować takimi naklejkami tematycznymi, czyli grudzień to wiadomo święta, a, a nie wiem, a luty to walentynki, to jest właśnie taki bardzo mocno uniwersalny zestaw do wykorzystania w każdym miesiącu. Także zapraszam Was bardzo do sklepu Bullet-Dragon. A jest jeszcze nowość, to znaczy ten zestaw to, to już też jest zamawiany i się zauważyłam, że się spodobał, ale jest jeszcze jedna nowość na prośbę jednej z użytkowniczek. Yy, włączył Marcin w sklepie yy, funkcję odbioru osobistego. Niedoliczana jest wtedy opłata za przesyłkę. Yy, to jest oczywiście dla osób, które mieszkają w bliskim sąsiedztwie Kłodzka bądź zamierzają Kłodzko odwiedzić. Tylko jest ta opcja dostępna, nie, znaczy nie, nie, nie mógł Marcin jeszcze umieścić tej informacji tam, no nie wiemy po prostu, jak to zrobić, tak? No, taka jest prawda. Nie mógł informacji tej umieścić, ale chodzi o to, żeby wybierać tą opcję odbioru osobistego po uprzednim skontaktowaniu się z nami mailowo lub gdzieś tam na Instagramie czy, czy na Messengerze, ponieważ to jest kwestia dogadania się odnośnie dnia odbioru, bo wiadomo, nie zawsze jesteśmy w domu, nie zawsze jest to możliwe, to raz. Dwa, wiadomo, że nie jest to opcja dostępna z dnia na dzień, ponieważ nie mamy naklejek wydrukowanych. Naklejki drukowane są na zamówienie. Zawsze to trochę trwa, znaczy drukowanie to jest jeszcze najkrótsza opcja, opcja.
Najdłużej trwa wycinanie tych naklejek, a czasami ploter strajkuje, to znaczy gdy jest nadmier-, zauważyłam, że gdy jest nadmiernie eksploatowany, to znaczy jeżeli Marcin już dość długo wycina, to on po prostu zaczyna wariować, fisiować, coś się tam w nim, nie wiem, nagrzewa, tak? <laughs> No żartuję teraz. Chodzi o to, że zaczyna wycinać źle, krzywo bądź na wylot. Dlaczego? Dlatego trzeba dać mu odpoczynek, dlatego zresztą jest ta opcja dłuższego oczekiwania na naklejki. Nie można po nie, nie można po prostu jednorazowo wycinać zbyt dużej ilości. Trzeba to jakoś to rozłożyć na dni, dlatego, dlatego taka jest ta opcja dostawy i dlatego też jeżeli ktoś chce wybrać opcję odbioru osobistego, też na ten odbiór osobisty trzeba się umówić. No i właśnie, to wszystko. Listopad Wam pokazałam, planowanie tygodnia Wam pokazałam, do sklepu Was zaprosiłam, serdecznie, serdecznie namawiam. Oprócz, jeżeli ktoś oczywiście nie lubi takich naklejek, to cały czas jest ta wersja dla minimalistów, która zauważyłam, cieszy się dużą popularnością. Yy, można ją sobie zostawić taką jasną, białą, można ją dowolnie pokolorować, bo wiecie co, te naklejki, znaczy papier, którego używamy, ma właśnie bardzo fajną cechę, yy, to znaczy on jest taki, że można po nim wygodnie, nie jest śliski, można po nim wygodnie pisać, można go sobie wygodnie kolorować i brushpenami, i kredkami, więc, więc to jest właśnie jego główna zaleta. Tak jak tutaj widzicie, ja po tych naklejkach piszę i one są po prostu do tego, ten papier jest do tego stworzony, jest taki właśnie bardzo fajny. No to moi drodzy, tyle. Zamawiajcie naklejki, planujcie swoje listopady, grudnie yy, i tak dalej. Zresztą naklejki grudniowe też się niedługo w sklepie już pokażą. Yy, zostawiam Was z tym filmem. Mam nadzieję, że głos będzie do końca, że nic mi się nie wyłączyło, ponieważ nagrywam nowym telefonem i wiecie, jeszcze nie ogarniam. <laughs> No. Także pa, pa!